Oczywiście pracodawca powinien naliczyć zaliczki na P I T i składki społeczne i zdrowotne oraz je potrącić w momencie, kiedy pracownik osiągnie przychód. Specyfika systemu kafeteryjnego jest taka, że nie można jednoznacznie wskazać, co jest istotniejsze dla pracownika, jeżeli chodzi o, przy-, o powstanie przychodu, czy moment, w którym pracownik otrzyma punkty w systemie kafeteryjnym opłacone przez pracodawcę, czy moment, kiedy faktycznie pracownik wykorzysta te punkty na nabycie tudzież usług, bądź też towarów. Wynika to z tego, że przepisy podatkowe no, nie przewidziały wprost zasad opodatkowania systemów benefitowych opartych o kafeterię. Natomiast z pomocą idzie orzecznictwo i tu, co ważne, po wielu latach sporów wygląda na to, że organy podatkowe, jak również sądy administracyjne wypracowały jednolitą linię orzeczniczą. Pracownik uzyskuje przychód dopiero w momencie, kiedy faktycznie wymieni punkty na y, usługi lub towary dostępne w kafeterii. To oznacza, że dopiero w tym momencie pracodawca nalicza przychód, nalicza zaliczki na P I T, nalicza składki na ubezpieczenia społeczne i zdrowotne i je potrąca. Ale uwaga, ponieważ mówimy o systemach benefitowych, można rozważyć skorzystanie z licznych zwolnień podatkowych i składkowych, dzięki czemu ten benefit będzie korzystniej opodatkowany niż typowe wynagrodzenie ze stosunku pracy. Warto spojrzeć na system kafeteryjny. Być może właśnie drobna modyfikacja pozwoli nam na osiągnięcie tych korzyści podatkowych.